Wyobraź sobie, że trafiasz do pustego pokoju, bez mebli, bez dodatków, bez obrazków na ścianie. Tylko ty i białe ściany. Siedzisz tam przez godzinę, dwie, może pięć. Nie wiesz, jak długo to potrwa. Co czujesz? Co sobie wtedy myślisz? Czy na samą myśl pojawia ci się odruch paniki i lęku związany z tym, że nie ma nagle żadnych bodźców, na których można poleże- polegać, do których można się odnieść? Nie ma oczekiwań czy potrzeb, które możesz spełniać, żeby poczuć się wartościowo? A może właśnie zupełnie inaczej? Może wchodząc do takiego pokoju czujesz ulgę. Nagle czujesz się bezpieczna, bo zyskujesz poczucie, że możesz przestać walczyć. Walczyć o ochronę siebie, ochronę właśnie swojej wartości i ochronę przed tym, żeby ktoś cię skrytykował, czy ktoś tobie zagroził. Kto, bez względu na to, którą z tych dwóch postaw wybierzesz, która jest ci bardziej bliska, obie świadczą niestety o tym, że poczucie twojej wartości jest zachwiane. Jak to może się objawiać w twoim życiu? Może się objawiać frustracją, zgorzknieniem, takim częstym zawodem w wyniku zachowań innych ludzi. Albo może się też przejawiać tym, że jesteś, zaczynasz być próżna, zaczynasz wywyższać się ponad innych i mieć poczucie, że tylko ty robisz najlepiej, a inni ciągle nie spełniają pewnych oczekiwań. Możesz też to zobaczyć w takim poczuciu e, braku sensu, takiej bezsilności na to, co cię spotyka, albo zupełnie inaczej, chcesz kontrolować wszystko i wszystkich i dopiero wtedy czujesz się bezpiecznie. Być może wpadasz też w toksyczne relacje, albo unikasz krytyki, czy obawiasz się przed tym, żeby ktoś zdemaskował to, jak kim naprawdę jesteś. Jeżeli tak jest, to jest na to odpowiedź. Odpowiedź powstała na bazie mojego dziesięcioletniego doświadczenia jako psychologa, coacha, trenera, który bardzo wnikliwie i z pełną pasją i z fascynacją obserwuje zachowania ludzkie, który czyta o tym, w jaki sposób się zachowujemy, co na nas wpływa i czemu podlegamy. No a właśnie na tej bazie stworzyłam takie trzy filary budujące w mojej ocenie, w moim doświadczeniu i w doświadczeniach moich klientów poczucie własnej wartości. Są to przede wszystkim zaufanie do siebie, czyli to, na ile ufasz reakcjom swojego po prostu ciała i swojego umysłu. Po drugie jest to taka samoakceptacja, bezwarunkowe zaakceptowanie siebie, czyli rozumienie, że poza zaletami masz, masz również wady i akceptować zarówno jedne, jak i drugie. Oraz filar trzeci, wiara we własne możliwości, czyli na podstawie tych wcześniejszych wiesz, czym dysponujesz, wiesz, jakie masz wartości, wiesz, co jest taką twoją siłą i mocą, na której bazie możesz teraz w pełni realizować swój potencjał.
I właśnie dlatego chciałabym zaprosić Cię do mojego kursu, który już dzisiaj jest w przedsprzedaży. Jest on jeszcze nieskończony i dlatego też w ten etap przedsprzedaży jest okazją do tego, żeby posłuchać Twojej opinii, Twoich dylematów, być może Twoich trudności, które masz na drodze do tego, żeby właśnie czuć się lepiej, czuć większą harmonię, żyć w zgodzie ze sobą. Na ten moment ja rozwijam w kursie siedemnaście kompetencji, siedemnaście, siedemnaście umiejętności w ramach tych trzech filarów, które z mojego punktu widzenia są kluczowe. Jednak jestem bardzo ciekawa tego, co Ty o tym myślisz i jeżeli uważasz, że jakiś element powinien się tam znaleźć, któregoś elementu brakuje, daj mi o tym znać. Niemniej jednak, w tym kursie, który dla Ciebie przygotowałam, chcę Cię przeprowadzić z pewnego punktu A, w którym właśnie odczuwasz te, te przejawy tego zachwianego poczucia własnej wartości, o jakim mówiłam, do punktu, w którym zauważysz, że przede wszystkim oszczędzasz czas na tym, że przestajesz się martwić, analizować, myśleć na temat tego, co myślą o tobie inni albo jak zareagują na, na twoje zachowanie inni, bo po prostu robisz pewne rzeczy w zgodzie ze sobą. Oszczędzisz również pieniądze na wydawanie rzeczy, które teraz mają w jakiś sposób rekompensować twoje poczucie własnej wartości. Kiedy przejdziesz dokładnie wszystkie lekcje i faktycznie wykonasz wszystkie ćwiczenia, które mam dla Ciebie do wykonania w kursie, zupełnie inaczej będziesz patrzeć na kwestię swoich wydatków i zupełnie mm, zaczną Cię pewne rzeczy śmieszyć. Zauważysz, że wiele z tych rzeczy kompletnie nie potrzebujesz. Inna sprawa to również oszczędność czasu, oszczędność zdrowia, ponieważ yy, zauważ, że jeżeli kumulujesz w sobie swoje emocje, swoje zdanie, swoje myśli przez długi czas, im dłuższy czas, to tym bardziej szkodzisz swojemu zdrowiu, ponieważ to wszystko kumuluje się w postaci napięć w Twoim ciele. Więc dzięki właśnie tym lekcjom, dzięki tym rozwijaniu tym umiejętnościom, chcę też również zadbać o Twoje całościowe zdrowie, nie tylko właśnie psychiczne, ale i fizyczne. Co dodatkowego, masz szansę również na to, żeby uleczyć czy poprawić jakość swoich relacji z bliskimi osobami, a także uniknąć wpadania w różne toksyczne relacje. Co Ty na to? Zapraszam Cię serdecznie do zapoznania się ze szczegółami i do zakupu już teraz, ponieważ cena w przedsprzedaży jest bardzo atrakcyjna. Uważam, że dostępna w zasięgu ręki każdego z nas, bo w cenie, w tej cenie równie dobrze możesz kupić parę butów, czy pójść do kina z całą rodziną. I pamiętaj jedno, kiedy będziesz dla siebie ważna, to staniesz się ważna dla innych. Zapraszam Cię serdecznie do podróży ze mną w tym kursie.